Lubisz grać w gry? W każdej grze znajdziesz zadania, za które zdobywasz punkty. Zbierz punkty i w dowolnej chwili wymień je na doładowania do gier. PaySafeCard, PayPal, skiny do CSGO, klucze do gier i wiele innych. Zarejestruj się już dziś i pobierz 100 punktów na start. Kod promocyjny to GrynaPlus. grynaplus.pl.
Naprawdę tego chcecie? Naprawdę chcecie tego, żebyśmy grali?
Duo z QLN? A mogę, ale jak skończę.
Siema, Kami!
Elo.
Jesteś gotowy na to, co się będzie działo?
Dead.
Co jest?
105 dostał ten twój.
Dobra, widzowie, będzie się działo. Ojejku, ojejku! A było pytanie, jesteście grzeczni, czy było już trzecie piętro zwiedzane wieczorkiem? Bo my robiliśmy tak, jak tam graliśmy, że żeby turniej siadał, to trzeba było się napierdzielić dzień przed turniejem tam na górze.
<laughs> Nie.
Wychodziłeś na balkon i musiałeś się napierdzielić. Jak się napierdzieliłeś mocno, to siadało.
Nie, nie, nie.
Czyli dopiero jak hity przejdziecie. A ktoś z was ma 18 w ogóle?
Nie. Tateków tylko.
No to! Ja ci powiem, gdzie jest sklep. Najbliższy.
Dobra, ale nie mam zamiaru się wybierać.
<laughs> Oj, chyba znowu nie... Mamy? Mamy!
Ja sam przez ostatni.
Dawać tego. Dawać tego kałaszka. Co mnie kilofujesz na obie?
Nice.
O, jakiś widz leci. Dead.
<laughs> Nie wylądował nawet?
Nie zdążył.
83 w głowę, taktikala, nice. 98 white w głowę, taktikala?
Ale zajebał! Co oni k***a robią? Czemu ktoś do śmieci wchodzi?
Nie wiem, bo jest śmieciem może.
<laughs> Jezu, przestań.
<laughs>
Mam całe jedną budowlę.
Mam całe 50 budowli. Ale ciemno się zrobiło nagle. Dead.
23 biało ten drugi.
Dead. No ale właśnie nie wiem, ile tam jest teamów, czy jeden, czy dwa. Ciebie są na nie? Co on robi? Został. 7 w boksie, 1. Krak.
Prosi, tak zwani. Na mnie masz slurpisza, chcesz sobie zjeść. Albo fluperka, wszystko mieli. Tam są.
Tam widzę. No wsiądzie do tego auta kiedyś?
Czekasz cały czas?
No czekałem, ale już nie czekam.
Nie.
O, dostaję. Tu jest, na Mandalorianie są typy. Stopienie dostał na Mandalorianie.
Idziemy Mandalorian najpierw? Dobra, go do ciebie. Ładna snajpa, Kuba. No co on robi? Co? Co jest? Chcesz biegała? Gdzie jest kumpel?
Nie, no pewnie na Mandalorianie.
A, no, no. No wybiegaj, no wiesz, że musisz, no. Młody Mongrel.
To on prosi jacyś.
A, widzę, widzę.
<laughs> No ale wybudował rampę. <laughs> God taktyka, na jednym to się trzymało, od razu spadł. Prawie się wyjechałem, bo zaczął tak taki movement odpalił. Stopień dostał ten twój. <laughs> God taktyka, na jednym to się trzymało, od razu spadł. Prawie się wyjechałem, bo zaczął tak taki movement odpalił. Stopień dostał ten twój. Na mnie.
Ej, już są przy tobie, na banarze, no. Co on odpierdziela?
Nie wiem, ale krak.
30 biało. 30 biało.
A mnie jak coś za plecy mi ucieknie.
Zabij.
Nawet go nie widziałem.
<laughs>
Leci.
Gdzie on jest?
Chyba wisiel. Dostał 90. Uuu, ale ten miał lucik. Dead.
Nie wiem, monster. Na mnie dwóch jest coś. No, o, nice.
No i dead. Leciał.
Mnie w boksie. Ja ale z kryształkiem mi się wbił, zero ma.
O nie, to weź idź po jedzenie jakieś, kurwa, Kami, serio. <laughs> Nie chcesz oglądać, ej, zaufaj mi, bo będę się stresował. <laughs>
Mnie nie ma jak coś.
Dobra. Nie ma cię, obiecujesz? Dobra, dobra, nie ma go, widzowie, nie ma go, nie, nie ma go, nie ma go, nie widział tego, nie widział tego, nie widział tego. Chill.
Na pizdę dalej.
Spokojnie, spokojnie.
Typy.
Całe 9 osób mam do zabicia. Nie. O, siema!
No to są jakieś koksy.
Siema!
To są koksy jakieś. To jest Miro chyba, to jest Miro, uważaj.
Siema! No wiem, rusza się.
Weź ten kanister rozwal. No, never mind.
O kurde, aj, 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 aj. Oj, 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 oj. Tacy są najlepsi na tych arenach.
To byli prosi. Ale mogę się założyć, że ten pierwszych.
<laughs> No i zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> Nie pomagam mu, widzowie, zobaczymy, jak sobie poradzi. Lever to jest tragedia.
Mamy problemy. Ja jestem pewny, że przegramy tą grę.
Ty pa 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 pa!
Nie.
No nie, no piasku wszedł.
Wiesz, że przegraliśmy tą grę.
Ja tam było dwóch?
No.
No mnie tu nie ma, rozumiesz?
Spokojnie.
Ty znam chyba tego taktikala.
1v1. Dawaj, dawaj w jakiś fajny spokój. W jakiś fajny sposób dawaj.
Czekaj, nie mogę tej snajpy wziąć.
Nie da się trafić z tego.
Ile on ma maców?
Nie wiem właśnie. Za dużo. Dobra, to.
GG!
GG.
GG!